Jaka to melodia? sto lat, sto lat.
Ta na pewno sztaba ma dziewczynę, mhm.
Pięć sposobów na bawi i uczy.
Pięć sposobów na
No dzień dobry kochani, no jak wiecie i pewnie widzicie, główny punkt ta plansza, zakaz wjazdu, ale my ze sztabą, jako główni reprezentanci Ligi Obrony Lifehacków widzimy coś zupełnie innego. Drugie dno, tą pajęczynę. I tak jak pająk tk-, tka pajęczynę, tak my utkamy dzisiaj dla was bardzo sympatyczny odcinek.
Pająk. Poza tym nie będziemy wjeżdżać, tylko wchodzić.
Wchodzimy w to na grubo.
Woda to życie, ale niestety jeżeli wdepniecie w tą wodę, macie mokre buty. Jest tutaj taki patent, co zrobić, jak w lesie y, dziabniesz po prostu y, gdzieś wodę i masz mokrego buta, nie?
No,
Trzeba mieć garnek ze sobą, ale jak idziesz na biwak, zazwyczaj masz, nie?
normalnie kuchenka, te kamienie sobie znajdziesz.
Ma to ze sobą. Tak. Gotujesz y, do bucika, prawda? Wyciągamy i buty są suche. Podobno. Idziemy szukać kamieni. Czy zastanawiałeś się, czym jest kałuża? Na przykład jak wdepniesz butem w kałużę, to tak naprawdę wdepnąłeś w akwen, bo nie ma akwenu wodnego, bo akwen to jest wodny ogólnie. Jeżeli wdepniesz przypadkiem butem, butem w jakiś akwen, to but jest, uwaga, mokry.
Wow!
Ze względu na to, że nie mamy tutaj żadnego oceanu, to będziemy udawać, że to jest akwen wodny. I teraz.
Przypadkiem.
Siup, tururururu, o, wdepnąłem, tak, ale to jest jeszcze nic, bo tutaj może być wodoodporny, ale wdepnąłeś całą nogą.
Tak. Znaczy ja wdepnąłem, podeszłem, ale ta na filmie wylała ze środka, nie?
O! Tak, nalać wody.
Wiesz co, weź trzymaj sztaba, a ja stąd naleję, może nie nad kuchenką.
No.
Pewnie się dziwicie, dlaczego takie warunki, ale jest taka pogoda, no że takie są. Trzymasz?
Tak. Tu w lewo, w lewo ciągnij. O.
O, i teraz jest zalany i go zostaw.
Trzeba powrzucać kamyczki. Oczywiście wsadzamy nie za wielkie, żeby weszły do buta. Tak próbuję właśnie wycyrklować.
No dobra, ale teraz wróćmy do tej sytuacji. Już powiedziałeś, niechcący wdepnąłeś w ocean.
No, zdarza się.
Bierzesz co? Bo to rozumiem na ognisku, tak?
Tak, bierz na ognisku jakąś miskę, jakiś garnek.
Wrzucasz tam kamienie.
Musisz znaleźć jeszcze trochę wody, ale skoro wdepnąłeś wodę, to masz wodę.
Aha, tak, to rzeczywiście.
<laughs>
Gotujesz kamienie, jak długo?
Tak.
Do miękkości.
No, tam nie było pokazane, ale zakładam, że chodzi o to, żeby one przyjęły jak najwięcej ciepła, więc sobie chwilę je pogotujemy, dla pewności chwilę dłużej.
Dobra.
Wyciągamy szczypcami i ciach.
No dobra, to my zrobimy cięcie, bo jak włączamy tą kuchenkę, to nie słyszycie naszych mikroportów. Podgotujemy je na maksa i będziemy suszyć, tak?
No. Mhm.
A few moments later.
Kamień się zagotował. <laughs> Ale teraz tak, o, bo ten but jest mokry, przynajmniej powinien być mokry, ten jest suchy, więc spróbujemy tego wysuszyć do tego stanu.
Tak.
Tam jakiegoś płaskiego na sam czubek.
Czekaj, wiesz co, dawaj tutaj jakoś, bo ja czuję, że ty ten kamień upuścisz.
Ten jest płaski.
No.
Okej, niech, niech troszkę... Widzisz?
Ty patrz, jak szybko schnie.
Tak, właśnie o tym mówię, on musi wyschnąć.
Wow!
Ciach.
Doszedł?
No pięknie ubrudził wszystko w środku, patrz.
Tu nie o to chodzi. Lepiej mieć brudny niż mokre.
Ale sztawa sobie kupił numer dla siebie. Ty, już tu czuję ciepło.
Dobra, wy, wysech. Uwaga, cyk. Okej. Następny. Ops.
Czekaj, ten jakoś tak.
Jeszcze nie.
Dawaj tu, go tutaj na piętę. Ale piętą, piętą do, piętą do tyłu. Dobra, ja go wezmę.
Już.
Nie, tu jest pięta. A! A, całego zamoczymy.
Tak, całego zamoczymy.
No nie, no tak przez przypadek można wdepnąć w ocean, no.
Tak, można wdepnąć.
No i dobra, zobaczymy, jaka jest różnica.
No.
Ja ustawiam budzik.
Tak. Który szybciej po prostu wyschnie. Minęło dziesięć minut, a to oznacza, że wracamy do butów. Tu jest strasznie mokro. Tu jest strasznie mokro. E.
Ty, tu jest mokro, ale... Z założenia jest bez sensu, ale...
Ale działa.
Ale działa. A nam chodzi o to, że może, jeżeli znajdziecie do tego zastosowanie dla siebie, chociażby nagrzać w ognisku i wziąć do namiotu, no bo jak masz?
Ale działa. To jest super pomysł. Kamienie nagrzane yy, w ognisku do namiotu to masz przynajmniej z dwie godziny cieplutko.
Okej, panie profesorze.
Nie no, no jak po poduszkę walniesz,
Zdecydowanie but jest yy, bardziej suchy.
szybciej yy, wywala wodę i tyle.
Ciśniemy szukać kolejnych lifehacków.
Działa.
Wiesz, że życie jest różne. Że czasami jak się trafi do kryminału, to trzeba walić e, grypsem. I trzeba pisać listy na zewnątrz, tak żeby nie przeczytał tego żaden klawisz. Patrz co, piszesz, kreślisz i teraz uwaga. Wyciągasz okładkę. Można? Zobaczymy, czy można, po co można i czemu można.
I czemu można? Tak!
No dobra, film był w miarę jasny i powiem ci, jakbym pogryzł tą nakrętkę.
To poczułbyś się jak w szkole.
Tak, chciałem to powiedzieć.
<laughs>
Zdradzę wam szybki temat. Wiecie, dlaczego tutaj ta końcówka zawsze jest ścięta? E, dzieciaczki połykały te nakrętki i najzwyczajniej w świecie wpadały tutaj gdzieś e, dokładnie i nie mogły oddychać.
Tchawica.
Teraz jak wpadnie, przepływ tej nakrętki powietrza nadal jest, więc... Te...
Oczywiście trzeba wyciągnąć tą nakrętkę, ale nikt się nie dusi.
Pięć sposobów na...
Pięć sposobów na bawi i uczy.
Bawi i uczy. Dobra, słuchajcie, wróćmy do zeszytu. Pierwszy wyraz, jaki ci przychodzi do głowy, który byś napisał, jakbyś porwał zeszyt swojej koleżanki, którą ciągniesz za warkocz, a masz lat trzynaście. Dupa.
I teraz napisałeś dupa i teraz przychodzi, w, y, widzisz, że idzie facetka.
No i czekaj, muszę narysować.
To wąż? To kobra jest!
Dru druga noga, tutaj ma ten, guziki, <laughs> ręka, ręka, zobacz.
Kobra!
<laughs> Zobacz.
Idzie facetka.
I zamiast zamalowywać to niebieskim, zamalowujesz to czerwonym, tak? Na P zamaluję czerwonym.
Mhm.
I co, nadal widać? Jak, jak oni zrobili na tamtym filmie, że tego nie było widać?
Nie, to się robiło tak, że na przykład pisałeś coś, jedną literkę S, nie?
No.
I chcesz ją zamalować, to nie marzysz tak o, tylko ją ciągle poprawiasz, ciągle poprawiasz, ciągle poprawiasz, ciągle poprawiasz, ciągle poprawiasz, co? Aż w pewnym momencie dalej widać.
Patrzcie, nie ma go. Uuu, jest. Nie ma. Co, czekaj, a patrz teraz. Teraz w ogóle nic prawie nie widać. No dobra, no to te, teraz będzie dobrze, patrz.
No.
No dobra, ale co? Wow, teraz odczytałeś hasło?
Nie, ale na zasadzie, że trochę czerwonego zniknęło. To jest sztuczka. To możesz sztuczkę na przykład zakład z tego zrobić. Załóżmy, że to by działało, nie? Załóżmy, że jakbyś przyłożył to czerwone, to by całkowicie zniknął długopis czerwony, nie?
No.
Dajesz na przykład kilka rzeczy na stole i mówisz, słuchaj, założę się z tobą, że za pomocą jednej z tych rzeczy, która tutaj jest, potrafię zrobić tak, że czerwonego koloru nie będzie. Zniknie ziom. I ludzie będą kombinować, może markerem, może coś, a ty przykładasz czerwoną okładkę i wygrywasz dyszkę.
No i do, dobra, przekonałeś mnie. Zamiast sprawdzać lifehacka, daliśmy pomoc y, Y-owi na kolejny y, sposób. Zróbmy tak, przestajmy śpiewać, przestajmy testować głupkowate lifehacki i wróćmy do lasu, bo tam nam idzie najlepiej sztaba.
Tylko nie wdepnijmy w ocean.
<laughs> Przez przypadek.
Powiem ci, chodzimy po tym lesie, chodzimy, coś mi usteczka spierzchły.
<laughs>
<laughs> To jest takie fajne słowo. Spierzchły usta.
Powiem ci tak, dosyć słaby podryw, nie idę w to. Pokazuj co masz, nie kontynuuj, bo już ściąłeś każdą gadkę.
No tak, tak chciałem, chciałem to nawiązać, nie, do spierzchłych usteczek.
Nie no, nieziemski podryw.
Generalnie,
No, no widzę gelatinę i hot water, no.
no, no i, i food coloring, czyli yy, no barwnik pędzelek, pędzelek usta i kwestia, że ona później to odrywa i zostaje kolor.
Do, to jest poziom angielskiego akceptowalny dla mojego mózgu.
Na koniec tylko powiem tyle, że na bank to ja będę miał pomalowane usta.
Powiedziałbym, że bardziej męskiego pomysłu nie mogłeś znaleźć.
Chodzi o to, że po prostu za pomocą żelatyny zrobimy taką masę, taką warstwę, yy, że nie będzie nam się, nie będzie nam się nic yy, psuć na ustach.
Mieszu, mieszu.
O.
Wiesz co, może skoro ciepłymi kamieniami wysuszyliśmy, to może ochłodzimy zimnymi kamieniami.
<laughs> Dawaj.
To już jest wystarczająco gęste?
Nie, tam mieli taką gęst, gęstwinkę, że im to prawie się kleiło. Mieszam, mieszam, jest okej.
Mówisz?
Tylko, no dajmy barwnik, to jeszcze poczekamy, będziemy mieszać, jeszcze stężeje. Tylko jaki kolor?
No wiolet!
Chcieliśmy czerwony.
No wiolet!
O, skubany!
Masakra, nie?
Ale ładny jest. Taki troszkę wampirowaty. No i teraz tak, albo czekamy pięć minut, aż to jeszcze bardziej stężeje, albo próbujemy malować.
Nie, to ci na ustach stężeje. Pokaż, bo zaczyna, zaczyna tężeć.
Ale serio? Dobrze.
Kolor jest bardzo słaby, ale trochę go widać.
Mm, to musimy więcej barwnika.
Dobra, no jesteś taki dark queen trochę, nie? <laughs> A weź tak zrób jak dziewczyny, tak. O, i pokaż, a zrób teraz normalnie. To jest twoja usta normalnie?
Mhm.
Nie, no to powiedz coś.
No ale zastygło?
O kurde, jak tu się lepi sztaba.
No to weź nowe.
Ty, mi się pędzel przylepia.
To znaczy, że to takie ma być, klejące.
Tak?
Mhm.
No dobra, sztaba, ja moim zdaniem to by było na tyle.
Ale ta koszula teraz idealnie pasuje.
A przepraszam, filtr mi się złączył z Instagrama. <laughs> Ty, ale ty powinieneś taki być.
Ale do tej koszuli, do tego wszystkiego.
Pokaż tu. Trzeba zrobić ci w trybie portretowym.
Ale sam musisz sobie odrywać.
No odchodzi. No to...
Dobra, ja myślę, że to na tyle, nie?
To mamy problem.
To by było na tyle.
Czekaj, no nie.
Nie, no sama to nie ma co. Ten lifehack, lifehack zdecydowanie jest udany, no.
Ale to musi działać.
Na pewno warto wziąć żelatynę.
Ale jakbym to wszystko zaraz po, poodrywał, to zostaną takie fajne fioletowe usta, no mówię ci. I dosłownie trzy minuty i przyjdę, bo tam jest lustro.
Twenty minutes later.
No wyszło, no.
To są fioletowe?
<laughs> Są fioletowe.
Czyli sposób działa, ale i tak jest bez sensu, bo to za dużo roboty.
Ty, ale ja ci powiem, to będzie torpeda, jak ci się to będzie dwa tygodnie trzymało.
Słuchajcie, yy, oczywiście sprawdzimy jeszcze po tygodniu, ale jeżeli to będzie się trzymać dłużej niż czterdzieści osiem godzin i to na palcach, to znaczy, że lifehack działa. Jeżeli dziewczyny nie chcecie malować codziennie ust, to zróbcie sobie raz coś takiego i na kilka dni macie spokój.
<laughs> Nie mogę. Czekaj. Nie, ja nie mogę. Co, co sprawdziłem po tygodniu?
No czy to zejdzie?
No, powiem ci tak, wyglądasz, jakbyś pierwszy raz w życiu przeczytał lekturę na jagody, nie? <laughs>
<laughs> Na jagody.
Lećmy, lećmy, nie ma co przedłużać. Sztabuś, znalazłem lifehacka, ale z dedykacją dla ciebie. Wystarczy, że napój gazowany w puszce i po, takiej, po takich pieszczotach człowieku wszystko znika. Zdarzają się malineczki i sposobik na szybkie usuwanie. Zobaczymy, czy wyjdzie. Trochę głupio, no. Przyprowadziłem ci piękną dziewczynę.
Ja pierdolę, to będzie pewnie coś głupiego, to będzie tak głupie.
Poznajcie się, Tefal, to jest Sebastian.
A i to było twoje wyczyszczenie, tak? Łapą zapierdzielił.
<laughs> Słuchajcie, to jest mój pomysł, więc pokażę wam po pierwsze, jak zrobię malinkę sztabie odkurzaczem, a po drugie, czy ona zejdzie. Czujesz coś?
No kurde!
Jaka to melodia? sto lat, sto lat.
Jak będę miał tu ślad, to do końca życia. Coś widać.
Na tym filmie ktoś przychodził z malinką. To można uznać Kuba za malinkę?
Może otwór jest za duży, no nikt nie robi tak malinki.
<laughs> Powiem ci, ja już zdziwiłbyś się. Zdziwiłbyś się.
To bardziej wiesz, tak z uczuciem takie...
Może ty znasz po prostu... No, ty znasz dziewczyny z dobrego domu, no <laughs> człowieku.
No, musisz tak dziubek zrobić do malinki, a nie...
Powiem ci tak, sztaba.
No to jest?
Trzymaj to. Jest jakaś szansa.
No. No spokojnie.
To będzie najgłupsze, co my robimy. To drugą ręką trzymaj.
Ty, ale już prawie się idealnie trzyma.
<laughs> Prawie się idealnie. To jest podsumowanie tego, jak to się trzyma. Prawie się idealnie trzyma się.
No, jest szansa. Jak jeszcze przyciśniesz taśmę łapą.
I co?
<laughs> O, czekaj, no czuję.
To znowu kto robi takie malinki, człowieku? Szczerze?
Ktoś, kto ma mały dziubek.
Szczerze to prędzej ci tym wyciągnę miód z ucha. A, chyba nic z tego nie będzie. Dobra, ale przy okazji, jeżeli macie taki drobny pyłek, zobacz, sztaba, w zakamarkach. Patrz tu.
<laughs> No idealnie prawie.
O!
<laughs> Prawie idealnie.
Zobacz, zobacz. Tak szczerze, poprosisz Justynę na weekend.
No nie, no nie ma innej możliwości. Rano zadzwonię do was. Panowie, jest, jest czerwono! Szybko jadę! Zabandażowałem, żeby się nie zeszło.
Dobra, yy, kontynuujemy w poniedziałek. Sztaba wraca z malinką. Kolejny dzień.
To jest taki głupi lifehack.
No ale no, ja, ja wyglądam trochę roboczo, bo nie samymi lifehackami człowiek żyje, więc e, oprócz testowania no niektórych popierdzielonych rzeczy, no też e, dogina się w ogrodzie. No ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, co nie co prezentuje sztaba, tylko co sztaba ma na sobie i w sumie wam zaprezentuje. Wyobrażacie sobie trzydziestosiedmioletniego faceta, który przychodzi do domu i mówi: zrób mi malinkę, bo potrzebuję do pracy?
Do nagrania.
Dobrze, że się zgodziła, bo musiałbyś iść do matki. No ale dobra, yy, puszka jest schłodzona, no i tam było na dłuższą chwilę, no to zobaczymy.
O, ale zimne dziadostwo.
Zimne?
Wiesz, ona to sobie tak trzymała i tak, wiesz.
Tak. Mam nadzieję, że nie wyjdę after sceny, że ja ci tą malinkę robiłem.
Nie wiem, potem ją ruszała.
<laughs> Tak byliśmy zdesperowani.
Ale tam już będą w komentarzach domysły.
Ta, na pewno sztaba ma dziewczynę, mhm.
Ale pokaż ci chociaż coś.
No to...
Nic.
No jak nic?
Nic.
Chcesz powiedzieć, że pani yy, na filmiku kłamała?
Zrobimy po prostu szybkie cięcie, odczekamy pięć minut i już.
A few minutes later.
No, powiem szczerze, że to było...
Szyja mi ścierpła od tego zimna.
I to jest najciekawsze pięć minut. Trzymało mnie to tak w niepewności.
Dyn, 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 dyn. Trzy, dwa, jeden. Tada!
Ty nie masz sztaba!
Wow, serio?
No nie masz, zniknęło. Ale je.
Nie, no nie wierzę, to nie może działać.
<laughs> Nie no jest, no człowiek, jakby tak było. Może na północy, a inaczej, kiedy ci to twoja robiła?
No rano dzisiaj, tutaj.
No niestety lifehack wszystkich zakochanych gimnazjalistów. Są jeszcze gimnazjaliści?
Nie, już nie, już nie ma, już jest podstawówka.
No to tych w wieku gimnazjalistów sprzed kilku lat no nie uratuje, niestety. I tyle. A my lecimy szukać e, nie malinek, tylko jarzynek.
Lubię.
A, myśleliście, że krzaki, a to tylko liść.
Zerwany.
Co tam sztaba masz?
Patrz na to. Ile tutaj zostaje? Że mieści się w kwadracie zarówno cała czekolada kwadratowa, ale poprzecinana, także mieści się w kwadracie, ale jaka dziura wielka zostaje. Musimy pociąć czekoladkę.
Powiem wam, że no konkretnie matematyczne obliczenia. I jesteśmy ze sztabem debile, bo my sobie zrobiliśmy symulację naszych czekolad.
Pół godziny żeśmy kombinowali, jak to zrobić.
Pomalowali... Tak.
Mówię tak, o, znalazłem, widzę, że babce to wychodzi, ale sam nie mogłem, musieliśmy razem teraz działać.
Zrobiliśmy symulację naszej czekolady, rozrysowywaliśmy, wycinaliśmy, aż kawę sobie zaparzyłem i żałujemy, że tego nie nagraliśmy, bo naprawdę teoria względności przy naszej czekoladzie, ale jak wyjdzie nam, nie wiem w jaki sposób sztaba.
To jest nic. Słuchajcie, taka dziura w czekoladzie to jest hit. I teraz nie, już nie na kartce, bo my, myśmy sobie rozrysowali to na kartce, spróbujemy to zrobić na czekoladzie.
Dobra, to otwórzmy tą, bo ta będzie miększa.
Odrysujmy najpierw kwadracik.
I teraz,
To jest mark marker. Nie chciałem też palcować.
no powiem ci, że
Ona jest na tyle twarda, że ciężka, że...
Dawaj te kartki. Dawaj te kartki, bo to, to...
Dawaj nasze kartki.
Słuchajcie, to jest ciężkie.
Tak. No czekaj. Kuźwa, już nic nie pamiętam.
A bo ty z dwóch stron rysowałeś, o nie!
Tak! Już nic nie wiem, ale to jest chyba raczej ta. Czekaj, gdzieś narożnik, znajdźmy narożnik.
Daj, ja to zrobię. To nie są te części.
Dobra.
No, ja to zrobię i już mi...
To jest to. Tak, patrz, to jest to. Widzisz? Jest. I to jest... I ta.
Kurde. Czekaj, czekaj.
To jest ta. I tam. I widzisz? I zrobiliśmy z tej pierwszej na tą pierwszą i z tej pierwszej... Dobra, ja tu zaznaczam, że na tą, na tą z tej
Mhm. I teraz tu zaznacz.
i tak pi razy oko, na tą z tej.
Tutaj. Tak, o.
Dobra, no, dociskamy.
Tak, bo tu twarda czekolada, a miękka.
O, ale mleczna musi być.
Dobra, okej.
Jest.
Złączamy, złączamy.
Tak.
Jest, jest w tym i teraz...
Z tej.
Nie, no ja muszę wstać, bo ja tu nie wiem.
Nie, nic nie widzisz, ale emocje, człowieku. Dobra, dawaj, z tej na tą.
Ja trzymam, ty dociśnij, no. Dobra, okej.
Jest.
I teraz, kochani, patrzcie, rozsuwamy ją.
No.
Tak.
<laughs> Na razie to ogarnęliśmy. Dawaj zero dwadzieścia pięć na YouTube.
I odwracamy. Od, odwracamy ją tak.
O, tak.
Tak. Jest, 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 okej, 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 jest okej, jest okej, jest okej.
Jest. Jest. Czekaj, ty tu wyrównaj do linii, no.
No nie widzę tam linii, dobrze.
Jest. Dobra.
Teraz tą odwracamy w tą stronę i tą ostatnią to już musi tak, żeby po prostu pasowało.
Jest. Jest, stary.
Ale patrzcie, jaka to jest wielka dziura, bo ktoś powie, że wyjeżdża troszkę za linię. Tyle wyjeżdża za linię, a dziura jest...
Dobrze, a co to jest? Jakbyśmy to nazwali? Nie lifehack, tylko co?
Panie, to jest zakład o tysiąc złotych, to są puzzle nie do ułożenia.
Ale co trzeba powiedzieć, że co?
Co trzeba powiedzieć, że rysujesz taki kwadrat, dajesz ludziom yy, kwadratową czekoladę i mówcie, i, robi, i robisz im, przetnijcie ją w taki sposób, żeby ułożyć tak jak na obrazku. Ten sposób działa i jest genialny, bo efekt jest niesamowity, ponieważ ta dziura, która się tworzy, jest ogromniasta w porównaniu do tego, ile czekolada delikatnie wystaje poza obrys.
No i kochani, jak widzicie, krok mamy spokojny, bo jesteśmy spokojni, że ten odcinek będzie dobry.
Powiem tak, że były bardzo fajny przekrój pomysłów był, tak? No i nie ukrywam, że najbardziej mi się podobało, że musieliśmy cztery czekolady stestować.
Kochani, wy koniecznie oglądajcie poprzednie odcinki. Pamiętajcie, że Liga Obrony Lifehacków nigdy was nie zdradzi i zawsze stoi na posterunku. Klikamy subskrybuj, zaznaczamy dzwoneczek i jesteście z nami. Trzymajcie się.
Do następnego odcinka.